Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj specjalny odcinek. Dzięki, że mi wbiliście sto subów, więc za to robiłem dzisiaj unboxing z figurek Super Heroes. Dzięki, że wbiliście te sto subów, więc teraz nadszedł czas na tysiąc subów. Mam nadzieję, że je dobijemy. Teraz lecimy z pierwszą saszetką. Ciekawe, co tu teraz się trafi. Trzeba pociąć teraz dokładnie. Kuźwa, jak lecą. Teraz zobaczymy, jak, jaki migocik trafił. Hmm. Tutaj mamy na razie tylko takie coś. Widzę, że nam się trafiła Bumblebee. Inaczej można ją tak nazwać, Bumblebee. Gdzieś mi, gdzieś mi jej głowa poleciała. To ją podniosę. Są też dwie miny widzę, więc dam jej złą, nie? Też w tych, tych akurat wersjach jak jest takie coś, że może figurka nasza jakby skoczyć. Tylko musimy taki klocek wziąć, cyk. Tylko musimy go przypiąć i nasza figurka może jakby latać czy skakać. Teraz jeszcze drugi piorun. I proszę bardzo, proszę Państwa, tak, tak właśnie wygląda nasza Bumblebee. Kolejna saszetka. Teraz. Dobra. Teraz musimy trochę zaraz, żeby nam to nie wyskoczyło wszystko. I jakaś fajna postać, mega. Teraz musimy jej, jej części wysypać. I nam się trafiła jakaś bombardowa jakaś postać. Muszę zajrzeć do instrukcji budowy. Bo tutaj też są instrukcje z tyłu, bo je, bo, które trudne budować postacie te można no, zobaczyć w instrukcji. To, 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 to nic. Zobaczymy, jak się zbuduje tą postać, bo na razie wygląda mi na trudną do zbudowania. Teraz perery, pereryna. Teraz trzeba mu dać kajdanki, bo to super złoczyńca, na to wygląda. Też ma tutaj tak, taki wiel, taką linę, nie wiem, żeby zatrzymać tych, którzy jego gonią. No i tak wygląda nasza druga postać. Tylko jej tak zrobimy.
Teraz będziemy otwierać trzecią. Tutaj już tak otworzymy. I już tu widzę figurkę. I nam się trafił Joker z watą cukrową. Tutaj coś jeszcze zostało. Elementy. Watę cukrową teraz zbudu... Teraz najpierw zrobimy watę cukrową. Teraz to wpniemy i teraz robimy Jokera. Tak wygląda Joker z watą cukrową i też ma kartę. Czwarta. Ciekawe, czy kolejna powtórka nam się trafi. I w ogóle prawie nam się powtórek nie trafiło. Teraz mamy zieloną latarnię. Czy jakiś element został? Tak, został, ale to jest zapasówka. Tak właśnie wygląda zielona latarnia. Też mamy jej, znaczy jego dwa pierścienie, które, wygl- które wyglądają tak. I też ma lampę swoją. I tak właśnie wygląda nasz bohater. Kolejny. Ciekawe, czy teraz nam się trafi powtórka, czy nie. Teraz lecimy z kolejną. Ich inna postać. A to jest bohater z wody akurat nam się trafił. Mam się.
Nam już te trochę części uciekają. Damy jemu złą minę. Ma też rękę jedną z hakiem. Nogi rybaka i jedna ryba chyba może świecić w ciemności. I teraz budujemy podstawkę. Jak na razie dobrze widzę, że nam w ogóle się nie trafiło ani jednej powtórki. Teraz ciekawe, czy w tej nam się trafi powtórka, czy nie. No i słuchajcie, te figurki są, według mnie jestem w nich, pod nich bardzo ekscytowany. Najbardziej tym z kajdankami. Zielona latarnia też mi się podoba po tym, po tej lampie. Ta figurka mi się podoba po tym fajną, pod, pod tą fajną ręką, bo nigdy nie widziałam takiej figurki z taką ręką. Joker mi się podoba, bo ma tą watę fajną cukrową, a Bumblebee, bo ma skrzydła. Teraz jeszcze nam zostały dwie saszetki. Ciekawe, czy nam się trafią po powtórki. Chyba. Widzę, że tu nie będzie żadnej powtórki, tylko, tylko to, tylko muszę tylko tą figurkę wygrzebać. Chyba już po latcie widzicie, kto to jest, bo to jest jakoś dziwnie zapakowane. O, trzeba teraz to tak wyjąć, bo to się przykleiło. To jest akurat Wonder Woman nam się trafiła. Żadnej powtórki, dobrze to widzimy wszyscy. Musimy teraz to tak zrobić. O, przykleiło nam się to. I teraz tutaj trzeba jej spódnicę. No normalnie żadnej nam powtórki się nie trafiło, czyli że słuchajcie, jest na razie jak najlepiej, bo żadnej powtórki z figurek się nie trafiła. Teraz trzeba zrobić tylko jej podstawkę i mamy kolejną naszą figurkę. Dobrze to wszystko ja widzę akurat. Dobrze to widzę. Dobrze wszystko to widzę. Dzisiaj mi wszystko leci z rąk, ale słuchajcie, obstawiajcie, że ty dzisiaj w odcinku nie będzie żadnej powtórki. Teraz chwila prawdy, ludzie. Czy będzie powtórka? Myślę, że teraz nam się trafi ta złodziejka.
Co to będzie? Ciekawe. Moje marzenie! Już mamy tą figurkę, która mi się spodobało. Ła, teraz tam jej jeszcze bardzo ją chciał mieć po, ty, po tym fajnym, po, tą, po tym fajnym, po tej fajnej torbie. Też to jest akurat pantera, można powiedzieć. Zrobimy jej do góry ogon. No i no wszystkie figurki takie jakby mi się trafiły najlepsze, bardzo fajne. Już musimy kończyć, ale powiem wam coś o tych figurkach. Jest ich jeszcze więcej do trafienia i, i jest jeszcze jedna taka figurka super rzadka do trafienia. No to napiszcie w komentarzach, kto może już ją trafił kiedyś. No, teraz wam popowiadam o tych figurkach. Było fajnie je wszystkie, znaczy wszystkie są fajne, mi się najbardziej podoba ta i ten wodny. No i ten. Może kiedyś jeszcze nagramy taki filmik. I patrzcie, naprawdę zero powtórek nam się trafiło. No, w dzisiejszym odcinku to już wszystko, tym specjalnym odcinku. Dziękuję dla was za te wszystkie sto subów, jakie mi wbiliście. No to teraz by, i, no to teraz by było fajnie ich wbić te tysiąc. To by, może kiedyś nam to się uda wbić je. No to kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Też możecie wbić dzwoneczka. I pozdrawiam, i pozdrawiam wszystkich tych, którzy mi pomogli wbić te sto subów, więc na razie.